Cierpienia czas.
siedemnastego października przy Krynickim Kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy został poświęcony pomnik z brązu błogosławionego Jana Pawła drugiego z przesłaniem Brońcie Krzyża, ufundowany przez parafian. Pomysł zrodził się w roku beatyfikacji papieża Polaka jako podziękowanie Bogu za jego pontyfikat. W uroczystości wzięło udział bardzo wielu parafian i zaproszonych gości. Poświęcenia pomnika dokonał ksiądz biskup Andrzej Jeż, który w homilii powiedział:
Teraz, gdy błogosławiony Jan Paweł drugi jest już w domu Ojca, gdy zamieszkał na zawsze w domu Pana, promieniowanie Jego dobroci przyjmuje nową jakość, nieskrępowaną ludzkimi ograniczeniami. Kiedy żył pośród nas, mieliśmy do Niego dostęp, ale ograniczony z wiadomych względów. Teraz, będąc błogosławionym, jest nam bardziej dostępny, bowiem modląc się, każdy z nas w jakimkolwiek miejscu, za Jego wstawiennictwem wchodzi w głęboką relację z Bogiem i z samym błogosławionym Janem Pawłem drugim. Siła Jego dobroci dociera do każdego, kto wpatrzony w świadectwo Jego życia pragnie podążać za jedynym dobrym pasterzem, wiodącym ludzkość po właściwych ścieżkach, przynosząc ukojenie i duchową pociechę.
Ty nam błogosław.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty wybrałeś Jana Pawła drugiego, aby jako następca apostoła Piotra przewodził całemu Kościołowi. On poprzez słowo i przykład życia wskazywał nam drogę do Ciebie, Boga w Trójcy Świętej jedynego. Prosimy, pobłogosław ten pomnik, który ma nam przypominać osobę błogosławionego Jana Pawła drugiego i duchowy testament, który nam pozostawił. Spraw, abyśmy wpatrzeni w postać naszego wielkiego rodaka byli żywymi świadkami obecności Boga w świecie. Niech każdego przenika duch patriotyzmu, pozwalający nam troszczyć się nie tylko o naszą ziemską ojczyznę, ale również o tę niebieską, będącą celem naszego ziemskiego pielgrzymowania. Obyśmy wsparci Jego wstawiennictwem potrafili zawierzyć Maryi całe nasze życie, a w chwili śmierci za błogosławionym Janem Pawłem drugim powtórzyć bez lęku: pozwólcie mi odejść do domu Ojca.
Prosimy o to przez Twojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
O Krzyżu Święty, droższy mi nad wszelki blask i cenę najświętniejszych i najdroższych kamieni. Tyś był kresem prac i trudów Pana Jezusa, końcem cierpień i początkiem chwały Jego oraz wstępem do wielmożności Królestwa Bożego. Obejmuję Cię, całuję Cię, do serca swego tulę jako najdroższy klejnot. Z Ciebie weseli się niebo, przed Tobą drży piekło. Tyś jest jarzmem wdzięcznym i zadatkiem wiecznej szczęśliwości, odpocznieniem i siłą każdego chrześcijanina. Niech przez Ciebie przyjmie mnie ten, który przez Ciebie mnie odkupił i z miłosierdzia swojego na Tobie za mnie umarł.
Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię, przyjąć od Ciebie, co masz dla mnie. Nie chcę się chować, lecz w Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę iść. Święty, potężny jesteś, Panie nasz, przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz, przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym.
Na drogach ludzkich sumień, nieraz tak trudnych, tak bardzo powikłanych, Bóg postawił wielki drogowskaz, który życiu ludzkiemu nadaje kierunek i ostateczny sens. Jest nim krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Papież wasz rodak nie przestaje was prosić, abyście to dziedzictwo Chrystusowego krzyża na nowo z wiarą i miłością przyjęli, abyście krzyż Chrystusa na nowo w sposób wolny i dojrzały wybrali, abyście podjęli odpowiedzialność za obecność krzyża w życiu każdego i każdej z was, w życiu waszych rodzin, w życiu tej wielkiej wspólnoty, jaką jest Polska. Brońcie go. Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym. Dziękujmy Bożej Opatrzności za to, że krzyż powrócił do szkół, urzędów publicznych, szpitali. Niech on tam pozostanie. Niech przypomina o naszej chrześcijańskiej godności, narodowej tożsamości, o tym, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, gdzie są nasze korzenie. Niech przypomina nam o miłości Boga do człowieka, która w krzyżu znalazła swój najgłębszy wyraz.
Twój krzyż, jego ramiona mnie oplatają. Twój krzyż, prosty drewniany, a jakże wielki. W jego wnętrzu mała monstrancja, Twoje ciało i pięć stróżek krwi błogosławi ziemię, naucz mnie umierać. Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź. Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty, przyjdź.
Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty przyjdź, Duchu przyjdź, Duchu przyjdź, o Duchu Święty przyjdź.